No witam. Lubicie giereczki? <laughs> A lubicie o nich gadać? To wyobraźcie sobie, że kumpel czy kumpela opowiada wam o swojej ulubionej grze, ale gdy zaciekawieni pytacie, jak się to cudo nazywa, okazuje się, że ma tytuł po prostu nie do wymówienia. Dobry tytuł powinien być chwytliwy, łatwy do wypowiedzenia i na tyle charakterystyczny, by wyróżniał się na tle konkurencji. Niestety czasem się zdarza, że firma zwołuje tajne spotkanie, na którym ogłoszony zostaje konkurs na najgorszą możliwą nazwę, którą będą w stanie wymyślić w ciągu najbliższych 15 sekund. I tak powstają prawdziwe cuda, które może i człowiek mniej więcej zapamięta, ale już nigdy nie wymówi. A już na pewno nie bez wykręcenia sobie wnętrzności z zażenowania. Dzisiaj zebrałem 11 najbardziej idiotycznych przykładów, ale liczę, że uzupełnicie sekcję komentarzy o równie absurdalne wymysły. Ninja Baseball Bat Man. Zaczniemy sobie od ludzi, którym aż za bardzo zależy na tym, by ich gra brzmiała cool. A co jest bardziej cool od ninja? Oczywiście połączenie ich z czymkolwiek innym. Ninja piraci? Przecież to zajebiste, ludzie to kochają. A ninja cyborgi? Jeszcze lepsze. Tak potężne, że wszyscy chcą mieć ninja cyborgi. Ale ninja Batman? Tutaj tęcza z dupy jednorożca wystrzeliłaby pod samo niebo. Z powodu praw autorskich oczywiście Batman piszemy osobno. A żeby spać spokojnie, to dopiszemy jeszcze, że to Baseball Bat. Gra to beat'em up o wojowniku ninja baseballiście, który za pomocą kija baseballowego nawala m.in. humanoidalne kije baseballowe uzbrojone w kije baseballowe. Wbrew pozorom to całkiem spoko giereczka, choć otoczka jest jeszcze bardziej posrana niż tytuł. Dlatego od razu w tej pozycji odhaczmy sobie wszystkie inne durnowate giereczki z ninja w tytule. No bo co byście powiedzieli na Atari Ninja Golf? No tak, turniej golfa to ostateczny test dla prawdziwego mistrza Spinjitzu. I tytułów w tym stylu nie brakuje, ale ninja i sport to mało. Może lepiej ninja i zwierzęta, na przykład Ninja Hamster albo Ninjabread Man. Nie mam pojęcia, jak z morza takich głupotek dały radę w ogóle wybić się nastoletnie zmutowane żółwie ninja, bo to równie idiotyczny tytuł, a ten z jakiegoś powodu stał się kultowy i uwielbiany. Ale to już nieważne. Plumbers Don't Wear Ties. Zupełnie innym kierunkiem jest zrobienie tytułu tak bardzo niedorzecznego, jak to tylko możliwe. Plumbers Don't Wear Ties to mega krapowata gra wypuszczona na starodawnym 3DO, przepraszam, i nie mylcie tego z 3DS-em.
3DO to konsola tak słaba, że idealnie nadaje się jako szambo do topienia krapów. Chociaż głównie przegrała przez wysoką cenę, ale nieistotne. Szczerze mówiąc, i tak ta gówniana gra powinna tam zostać i nigdy nie wypełznąć, ale jakimś cudem po prawie 30 latach postanowiono, że czas zrobić ponowne wydanie, tym razem na PlayStation, PC-ty i Nintendo Switch. Szkoda słów, ale wróćmy do tytułu. Głównym bohaterem, jak można się domyślić, jest hydraulik, więc część tytułu się nawet zgadza. I niby reszta też pasuje, bo typ krawatu nie nosi, ale to tak jakby piłkarska gra miała tytuł piłkarze nie noszą plecaków. Więc by jakoś ten tytuł mimo wszystko spiąć, w końcu nagle bez powodu zaczynają pojawiać się sceny, w których ten hydraulik nosi t-shirt i krawat zupełnie bez powodu. Chyba to tym bardziej psuje tytuł, bo nie zgadza się z tym, co się dzieje na ekranie, ale może ja się nie znam. Ale jak tak teraz myślę, to może chodzi o to, że tytuł miał oznaczać, iż hydraulicy nie noszą krawatów, czyli nie są korposzczurami, a wolni ludzie bardziej doceniają jakość życia. Nie, nie, to zbyt ambitne jak na tak syfiastą grę. Divine Divinity. Jeśli coś dobrze brzmi, to dlaczego nie podwoić dobroci? Dobra dobroć, zajebista zajebistość, mocna mocność. Właśnie tym jest Divine Divinity. Ta klasyczna gra RPG mimo wszystko jest całkiem solidną produkcją, ale głupoty tej nazwy po prostu nie da się przeoczyć. Divine Divinity po polsku oznaczać będzie mniej więcej tyle co boska boskość. Ten tytuł jest tak fajno fajny i głęboko głęboki, że z oszałamiająco oszałamiającego wrażenia powiem tylko, że jest to żenująco żenujące, a osoba, która ten tytularny tytuł wymyśliła, powinna się zapadająco zapaść pod ziemistą ziemię. Dobra, końcowy koniec tego żartobliwego żartu. Remothered Tormented Fathers. Kocham słowotwórstwo. W ten sposób zawsze da się stworzyć coś błyskotliwego i chwytliwego, jak chociażby Fortnite, choć niektórzy niestety próbują aż za bardzo i wtedy dostajemy takie kwiatki jak Remothered. Próbując samodzielnie rozebrać te słowo, założyłem, że Remothered to połączenie słów Remembered i Mother, czyli na polski to będzie coś w stylu zapamięta matki. To by jeszcze można było przełknąć, gdyby nie podtytuł o torturowanych ojcach. Poproszono o pomoc Google Translator, uważa, że Remothered oznacza zdalny, ale nigdy nie widziałem żadnego zastosowania go w ten sposób. Zresztą dla odmiany ChatGPT nie wierzy w istnienie takiego słówka. I bądź tutaj mądry, jak nawet komputery nie są ze sobą zgodne, a to w końcu one teraz rządzą ludzkością.
Ale na szczęście sami twórcy w swojej dobroci postanowili napisać cały artykuł o tym, jak powstało słowo Remothered. Ja, głupi, prosty chłop, myślałem, że to zlepek tylko dwóch słów. Ale nie. Po co się ograniczać? Dajmy ich tam 5. W skład Remothered wchodzi REM, czyli faza snu, później mamy Moth, czyli ćmę, następnie jest oczywiście Mother, ale o matce już mówiłem. Czwarte słowo to Other, więc inny, bo jest tajemniczy i cool. I nie czepiajcie się biednych deweloperów, że wcale nie są tacy genialni, bo Mother ma już w sobie Moth i Other. Dajcie im się upijać tym swoim szaleństwem. No a tytuł zamyka na słowo red, bo wiecie, krew, czerwień, mroczność. Mózg rozjebany, ale pomogę. Redeemer też jest fajnym słowem, więc proponuję, by kolejna część, by utrzymać tradycję, nazywała się Remother Deemer. A trzecia część, by podbić stawkę, mogłaby jeszcze dodać Nightmare do tytułu. Nightmare Mother Deemer. To będzie tytuł tak mroczny i horrorowy, że zabije każdego, kto spróbuje wymówić go w niekontrolowanych warunkach. Ofiary uduszą się własnym językiem. Sama gra zdaje się być dość typowym horrorem. Oceny ma całkiem niezłe. Ja ją kojarzę głównie z idiotycznego tytułu i okropnie zmontowanego trailera, który współcześnie nawet początkujący youtuber, a nawet taki nieudacznik jak ja, w jeden wieczór skleiłby w lepszą historię. Ale może ktoś z was zmierzył się z zapamięta matkami i torturą ojcami. Jeśli tak, to napiszcie, co o tym myślicie. Tactics Ogre: Let Us Cling Together. Ogrze Taktyka to część cyklu gier o nazwie Ogrze Bitwy, Ogre Battles. To solidne i ciekawe połączenie gier RPG z grami taktycznymi. I najlepszym aspektem tych gier jest fakt, że nie ma tam żadnych cholernych ogrów. Równie dobrze mogliby to nazwać jednorożcowymi taktykami, albo ośmiornicowymi taktykami, albo kosmicznymi taktykami. Ten tytuł po prostu nic nie znaczy. Prawdą jest, że twórcy nazwali tą grę po piosence o tym samym tytule, ale w żaden sposób nie tłumaczy to jego absurdalności, bo ten tytuł piosenki nie ma nic wspólnego z tym, co dzieje się w grze. Podtytuł Let Us Cling Together, czyli Trzymajmy się razem, też wydaje się głupawy, ale gdy znamy genezę głównego tytułu, można się domyślić, że to również nawiązanie do piosenki Queen. Mam nadzieję, że kolejna odsłona tej serii fantasy będzie miała podtytuł I'm in love with my car. Tak, samochodów też nie ma w tej grze. Melty Blood Actress Again Current Code. No i docieramy do tytułów tak długich, że w sumie już nie wiadomo, o co w nich chodzi. O czym waszym zdaniem powinna być gra z nazwą Topniejąca krew aktorka, znowu aktualny kod?
Tak, oczywiście zgadliście. To klasyczna japońska bijatyka 2D. I to całkiem niezła, tylko ukryta za tak durnym tytułem, że nie wiem, jakim cudem ktoś dogrzełoby się do tej pozycji. Ale dalej jest lepiej. Slaves to Armok, God of Blood Chapter 2 Dwarf Fortress. Tak, dobrze słyszeliście. Tytuł Dwarf Fortress jest, myślę, że całkiem rozpoznawalny. To bardzo retro gra strategiczna, którą mimo wieku ma całkiem oddaną społeczność, aktywną po dziś dzień. Tylko nikt nie nazywa tej gry pełnym tytułem. Nawet twórcy, bo używane logo gry zawierają jedynie tytuł Dwarf Fortress. Nic nie zmieni jednak faktu, że ktoś w pewnym momencie uznał, że dobrym pomysłem jest dawanie grze tytułu mającego 10 słów. Choć to wciąż nie jest rekord.
夏色ハイスクール、青春白書。
Jeśli teraz sądzicie, że nie taki tytuł straszny, to macie rację, dlatego że usłyszeliście jego skróconą wersję. Ten syf jest prawdopodobnie rekordzistą świata. Chyba nikogo nie zaskoczy, iż gra z najdłuższym tytułem pochodzi naturalnie z Japonii i ten składa się z ponad 60 słów. Pozwolę sobie nie kaleczyć japońskiego i skuszę się na wieśniackie polskie tłumaczenie. Uwaga, zaczynam tytuł. Notatki młodego mężczyzny z liceum letniego. Jako nowy uczeń na wymianie spotkałem swoją przyjaciółkę z dzieciństwa podczas wycieczki po szkole, a potem z jakiegoś powodu stałem się super popularny wśród dziewczyn dzięki moim codziennym doniesieniom na temat klubu fotograficznego szkoły, chociaż robię tylko zdjęcia majtek. Tak sądzę, chodząc na randki podczas mojego letniego życia na wyspie szkolnej. Koniec tytułu. Jeśli mi nie wierzycie, to macie na ekranie pełen tytuł.
夏色ハイスクール、青春白書、転校初日の俺が幼馴染と再会したら報道部員 NI されていと激写少年の日々はスクープ大連発で意外とモテモテなのになぜか。マイメモリはパンツ写真ばっかりという現実と向き合いながら考えるひと夏の島の学園生活と赤裸々な恋の行方。
Ktoś zdecydowanie pomylił rubrykę tytuł z rubryką historia gry. Ale błąd poszedł dalej, bo drukowali ten wywód nawet na pudełkach. I niestety gra jest tym, co obiecuje tytuł. Całość to gra randkowa, której główny gameplay polega na robieniu zdjęć majtkom dziewczyn. Nie jestem zdziwiony, że Yandere Dev skopiował tę cudną ideę do swojej zepsutej gry. Under Knife in Birth X Late CLR. Jak zapyta się typowego zachodniego gracza, jakie zna bijatyki, to pewnie wymieni Mortala, Tekkena, Street Fightera. Jak jest w miarę obeznany w temacie, to może jeszcze Injustice albo Soul Calibura, bo w końcu wystąpił tam Wiedźmin.
Come on, let's do this.
I to będzie prawdopodobnie tyle, choć dobrych bijatyk jest masa. Zwłaszcza japońskich bijatyk 2D. Oczywiście nie wszystkie pochodzą z Japonii, chodzi tutaj o taki japoński styl bijatyki. Tylko nikt nawet nie chce próbować ich poznawać, skoro tytuły są ledwie możliwe do wymówienia. No bo jak potem macie pochwalić się znajomym, w co wy w ogóle gracie? A w końcu gramy w gry po to, żeby chwalić się innym, że gramy w coś modnego. Inaczej ludzie nie graliby masowo w modne gry, jak Fortnite czy Among Us i tego typu inne sezonowe giereczki. Ale dobra, do tematu. Chociaż tutaj główny powód niskiej jakości tytułu wynika przede wszystkim z tego, że wygląda, jakby się nagle zbugowała mu końcówka. I jak? Ma ktoś ochotę zaufać grze, w której nawet tytuł jest zepsuty, że ona sama nie jest zepsuta? I nawet próba rozebrania tego tytułu na czynniki pierwsze nie pomaga. Tajemniczy CLR to prawdopodobnie skrót od clear, czyli oczyszczony. To by było coś w stylu wewnątrz zrodzony pod zasłoną nocy, wykonać późne oczyszczenie? Nie róbcie takich min. Ja naprawdę staram się zrozumieć, co autor miał na myśli. Ale ten wiersz raczej nie ma dobrej interpretacji. V, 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 V. Autorzy tej giereczki przygotowali dla graczy bardzo trudną, ale solidną retro platformówkę 2D, gdzie zamiast skoku mamy odwrócenie grawitacji. Tak dobry gameplay kosztował ich wszystkie mentalne moce, więc gdy przyszło już tylko nadać grze tytuł, nikt nie był w stanie zrobić nic więcej niż dotknąć palcem klawiatury. I tak się nieszczęśliwie złożyło, że ów palec wylądował na literce V. Dobra robota. Zamaskowaliście własną grę tytułem wyglądającym, jak wam kot zasnął na klawiaturze i to pewnie on wysłał grę do sklepów. HTOL, hashtag NQ, The Firefly Diary. Wspominałem już o kocie na klawiaturze, prawda? Bo w przypadku tego tytułu po prostu nie mogło być inaczej. To klimatyczna gra przygodowa, głównie side-scrollerowa. Niestety gra ma sporo niedostatków i nie zdołała obronić się na rynku. I na pewno nie pomógł jej też tutaj tytuł. O ile Firefly Diary brzmi naprawdę spoko, o tyle główny tytuł jest zlepkiem losowych liter. Hashtag w środku jest ostatecznym gwoździem do trumny. Już lepiej było skorzystać z jakiegoś generatora losowych tytułów gier. Myślę, że sporo twórców, którzy stworzyli te wspaniałe tytuły, o których dzisiaj mówiliśmy, zyskałoby na tym, by poprosili ChatGPT czy po prostu najzwyklejszy generator, by wymyślił nazwę dla jej gry. Ale jeśli idzie o mnie, to są to wszystkie wygrzebane przeze mnie makabryczne twory tytułotwórstwa.
Pora na was. Co zostało nazwane tak źle, że doprowadziło to do stałych uszczerbków na waszej poczytalności i poczuciu dobrego smaku? Czekam na komentarze. A jeśli film wam się podobał, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę, zachęcam też do subskrypcji. I jeśli chcielibyście więcej tego typu materiałów, to zachęcam też, by odwiedzić mojego Patronite'a. A z mojej strony to tyle, więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Mam nadzieję, że już niedługo. Pa!